Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o tym, co widzę jako jedną z ważniejszych przeszkód w tym, co zmienia szkołę, czyli w tym, co proponuję jako zmiana w istocie w szkole. Dla mnie taką przeszkodą jest przede wszystkim ocena rozumiana jako stopień szkolny. Dlaczego? Otóż ocena po pierwsze jest cyfrą i w związku z tym jest trudno zrozumiała. Daje niewiele informacji uczniowi. Zwłaszcza na początku szkoły podstawowej tej informacji będzie bardzo mało. Dlaczego? Bo uczniowie jeszcze nie rozumieją, czym jest ocena. Nie są tego nauczeni. To jest pojęcie bardzo abstrakcyjne. Abstrakcyjne myślenie rozwija się nieco później. A zatem ocena rozumiana jako stopień jest po prostu niejasna. Uczniowie nie wiedzą, czego mogą się spodziewać. Nie wiedzą, co ona oznacza, nie rozumieją jej. Traktują jako coś, co się otrzymuje. To rodzi specyficzne podejście do oceny. Dla ucznia i dla rodzica ocena jest celem samym w sobie. Co to znaczy? To znaczy, że uczniowie uczą się dla ocen. Uczą się dla osiągnięcia pewnego symbolu. Ten symbol, ta cyferka potem będzie mogła być oddana rodzicom i wymieniona na jakieś przywileje, na jakieś wartości, na coś, co się uczniowi przyda w rzeczywistości. A zatem ocena nie ma odpowiedniej funkcji, nie pełni swojej funkcji informacyjnej. Nie jest tym, do czego została przewidziana. Nie stanowi dla ucznia informacji o tym, to umiem, tego nie umiem. Więc dlaczego ocena w szkole funkcjonuje? Po co funkcjonuje ocena w szkole? Tutaj można postawić kilka pytań i kilka odpowiedzi na nie udzielić. Po pierwsze, ocena jest dla nauczycieli wygodna. Ocena jako stopień. Dlaczego? Bo czas poświęcony na wpisanie do dziennika stopni dla całej klasy jest po prostu niewielki.
I nie oznacza to zupełnie, że czas sprawdzania prac, oceniania prac jest mały. Niezależnie od formy oceniania, on w zasadzie jest taki sam. Nauczyciel musi każdą pracę obejrzeć, przejrzeć, sprawdzić, co jest dobrze, co jest źle. Podsumować rzeczy dobre, podsumować słabe. Różne metody co temu służą, mogą ułatwiać, utrudniać te rzeczy, ale tak mniej więcej działa sprawdzanie. Wielu nauczycieli pisze recenzje dla uczniów po to, żeby uczniowie rozumieli oceny, które otrzymują, czyli stopnie. No i tu pojawia się taki problem, jak się pojawia stopień, uczeń przestaje czytać recenzję. Dlaczego? Bo go interesuje stopień. Bo stopień jest wymieniony. Stopień trafia do rodziców. Rodzice nagradzają za dobre stopnie. System nagradza za dobre stopnie. Nie za dobrą wiedzę, tylko za dobre stopnie. No tutaj pojawia się taka metoda. No to wystawimy dobrą, dobrą ocenę na koniec, jeżeli uczeń systematycznie będzie pracował. I znów ocena staje się nagrodą za pracę. A tak nie jest. To tym nie jest ocena szkolna, tak? To nie jest cel oceny w szkole. To nie jest wypłata, jaką uczeń otrzymuje. Ocena ma być informacją, co umiem, czego nie umiem, w czym mam się poprawić. Ocena ma wspomagać ucznia, a nie być jego wypłatą. Uczeń musi wiedzieć, co ma robić. Nauczyciel ma obowiązek poinformować ucznia, to robisz dobrze, a nad tym musisz jeszcze popracować. Jeżeli nauczyciel tego nie robi, uczeń nie będzie wiedział, co ma zrobić. Skąd? Sam ma się tego dowiedzieć? Sam ma się domyślić, to umiem, tego nie umiem? Ocena, kiedy byłaby dobrą informacją, taka stopień, jako rozumiana jako stopień, no wtedy, kiedy dotyczy jednej umiejętności. Ile razy sprawdzamy jedną umiejętność na kartkówce na sprawdzianie? Jeżeli mamy dyktando z języka polskiego, no to wtedy możemy mówić o umiejętności, tak, znajomości ortografii, ale tam też czasem mogą być więcej niż jedna umiejętność. Pojawia się interpunkcja na przykład też, albo pisownia różnych wyrazów. Ja w zasadzie nigdy nie sprawdzam tylko jednej umiejętności. Jeżeli nawet tworzę kartkówkę, to kartkówka obejmuje kilka umiejętności, dwie, trzy umiejętności. A zatem ta informacja będzie, jako stopień, będzie niepełna. Nie będzie uczeń wiedział, to umiem, tego nie umiem. Oczywiście jak zobaczy pracę, to będzie mógł się domyślić ewentualnie. Domyślić, zobaczmy, proszę Państwa. Domyślić się, że to umiem. Nie być pewnym, być przekonanym, ale domyślać się. Dlaczego ma się domyślać? Dlaczego ja jako nauczyciel nie mam przekazać takiej informacji, powiedzieć, umiesz. Dobrze, to właśnie umiesz. Nie musisz się więcej starać. To umiesz. To osiągnąłeś.
Do tego służyć musi informacja zwrotna. No ale do informacji zwrotnej też trzeba się nauczyć. A uczniowie, moi uczniowie nie są do tego nauczeni. Moi uczniowie nauczyli się funkcjonować w świecie stopni i oczekują ode mnie postawienia stopnia. Czyli, że powiem im, na jaką ocenę zasługują. Nie jakie posiadają umiejętności, czego się mogliby nauczyć, tylko jaki mają stopień. Jeżeli ten stopień się w jakikolwiek sposób pojawi, zasugeruje go nawet, to przestają się uczyć. To jest bardzo duża przeszkoda, bardzo poważny problem zmiany nastawienia. Bo w szkole nie może chodzić tylko i wyłącznie o ocenę. Ocena musi być służebna w szkole. W klasie turkusowej ocena ma służyć informacji, informowaniu ucznia, pokazywaniu czegoś, a nie sterowaniu nim. Ocena nie może być nagrodą za dobre sprawowanie, za dobre działanie. Ocena nie jest nagrodą. Ocena jest oceną. Nie osądem, jest oceną. Mówię, to potrafisz, tego nie potrafisz. Nad tym trzeba byłoby popracować, a to jest dobre. Tak właśnie się zwracać muszę do uczniów. W ten sposób ma funkcjonować ocena. Nie jako osąd. Ocena może być przeszkodą. Jeszcze w jeden sposób. W taki sposób, że zatrzymuje ambicje ucznia. Jeżeli uczeń dowiaduje się, no, masz już ocenę dobrą, to przestaje się starać. Dlaczego? Dlaczego przestaje się starać? Dla dobrą ocenę. Dobrą, dobrą w jego rozumieniu, tak? Dlatego, że myśli o tym, co będzie na świadectwie, czy to świadectwo mu pomoże dalej, a nie myśli o wiedzy. Myśli o ocenach, steruje się ocenami, kieruje się ocenami i zatrzymuje się na ocenie. Przestaje chcieć się dowiadywać więcej. Przestaje być ciekawy. Gubi się ciekawość, a pojawia się chęć otrzymania nagrody. Takie radarowe nastawienie na nagrodę, karę, unikam kary, szukam nagrody, odcina od ciekawości, od zainteresowania wiedzą, od próbą zdobycia wiedzy, a to jest istota nauki. Dla mnie, jako nauczyciela, to jest podstawowa cecha, którą chciałbym wyrobić w moich uczniach, czyli tym, żeby oni się kierowali swoją własną ciekawością. Chcieli się czegoś dowiedzieć, a nie czekali na ocenę. Ja mam służyć temu pomocą, a nie przeszkadzać w tym. Dlatego ja Oceny w sensie cyfrowych staram się stawiać jak najrzadziej, czyli w tej chwili dwa razy w semestrze. Dwa razy w roku, przepraszam, nie w semestrze. W roku. Jeden raz to jest koniec pierwszego semestru, drugi raz to jest nakończenie roku. A dalej mówię, że oni zbierają swoje umiejętności. Szukam ich umiejętności. Pytam o umiejętności. Oceniam umiejętności. Właśnie dlatego, że chcę, żeby kierowali się ciekawością, chęcią zdobycia wiedzy, a nie oceną jako nagrodą czy karą. Dziękuję.